Pewnego wieczoru dostałem S M S a z nieznanego numeru. Zgadnij, kto wpadnie z wizytą. Myślałem, że to któryś z kumpli sobie jaja robi, więc odpisałem: Święty Mikołaj? Brak odpowiedzi. Wzruszyłem ramionami i wróciłem do oglądania meczu, wsuwając resztki pizzy z poprzedniego dnia i udając, że mnie to nie rusza. W głowie już jednak coś zaczęło mi zgrzytać, bo żaden z kumpli nie pisał w takim stylu. Po pół godzinie kolejna wiadomość. Lepiej ogarnij pokój, bo już prawie jestem. No to już byłem pewien, że ktoś mnie wkręca. Odpisałem na luzie: przynieś chipsy, jak już się fatygujesz. Poszedłem do kuchni i opowiedziałem o tym siostrze. Śmialiśmy się z tych mrożących krew wiadomości, jakbyśmy byli w jakimś kiepskim horrorze klasy B. Siostra jeszcze zażartowała, że zaraz wyskoczy zza szafy jakiś kuzyn w przebraniu, a ja instynktownie obejrzałem się za siebie. Godzinę później. Masz miejsce na walizki? Zostaję na tydzień. Ten ktoś naprawdę się postarał. Wkręciłem się w klimat i odpisałem: tylko jak nie chrapiesz, to możesz zostać. Ale w końcu zrobiło się dziwnie. Poprosiłem siostrę, żeby zadzwoniła na ten numer. Nikt nie odebrał. Zostawiliśmy głosówkę w stylu: tajemniczy gościu, pokaż się albo lecisz na czarną listę. I wtedy do pokoju wchodzi mama. Z miną, jakby właśnie odkryła, że zamówiliśmy pizzę za jej ostatnie pieniądze. Wyglądała na rozbawioną i jednocześnie zrezygnowaną. Serio? Zapytała, pokazując nam telefon. Żadne z was nie sprawdziło numeru kierunkowego? Spojrzeliśmy po sobie jak dwa barany na burzę. To była ciocia Irena, powiedziała mama, powstrzymując śmiech. Przyleciała z Irlandii. Telefon jej padł na lotnisku, więc pożyczyła komórkę od jakiejś koleżanki. I oczywiście musiała wymyślić sobie tajemniczą misję. Ciocia rzeczywiście przyjechała. Z walizką, łososiem w słoiku i dwiema paczkami norweskich cukierków, które smakowały jak mydło. Została na tydzień i jeszcze przez długi czas na każdej rodzinnej imprezie kładła mi na kolanach paczkę chipsów ze słowami: no jak już się fatyguję. I do dziś, jak tylko dostanę wiadomość z nieznanego numeru, odruchowo piszę: to ty, święty Mikołaju?